Zima lubi dzieci najbardziej na świecie, dorośli mi mówią nie wierzę. Dzieci roześmiane stawiają bałwana, dorośli stawiają kołnierze. Zima lubi dzieci najbardziej na świecie, dorośli mi mówią nie wierzę. Dzieci roześmiane stawiają bałwana, dorośli stawiają kołnierze.
3 grudnia na targowisku Mój Rynek w Łeknie odbył się Jarmark Mikołajkowy. Wydarzenie przyciągnęło mieszkańców pragnących poczuć magię zbliżających się świąt Bożego Narodzenia. Świąteczna atmosfera otulona białym puchem śniegu stworzyła idealne tło dla tego wyjątkowego dnia. Scena stanowiła serce jarmarku, na której zaprezentowały się dzieci z Pałuckiego Chóru Dziecięcego. Ich świąteczne piosenki wypełniły powietrze radością i świątecznym duchem, wprowadzając zgromadzonych w wyjątkowy nastrój.
Szuka matka święta, czuwa sama uśmiechnięta. Nad dzieciątka snem. Nad dzieciątka snem.
Wykonaliśmy cztery utwory, dlatego że pogoda niby nas rozpieszcza, ponieważ mamy śnieg, ale tak naprawdę jest bardzo zimno, dlatego pozwoliliśmy sobie na te cztery symboliczne utwory. Były to Gdy spadnie śnieg, Cicha noc w dwóch językach, polskim oraz angielskim. Następnie wykonaliśmy utwór Zima lubi dzieci, typowy dla tego okresu, oraz na sam koniec We Wish You a Merry Christmas.
Uroczystego otwarcia dokonał wójt gminy Wągrowiec Przemysław Majchrzak, który podkreślił znaczenie lokalnych tradycji i wspólnoty w okresie przedświątecznym.
Otwarcie już dokonały nasze słodkie Mikołajki. Bardzo serdecznie proszę o gromkie brawa dla artystów, artystek, którzy dzisiaj występują tutaj razem z panią Anią na scenie. Kochani, aura jest iście świąteczna i tej magii świąt od świętego Mikołaja. Wszystkim życzymy, aby spełnił każde życzenie, każde marzenie, żeby się spełniało. Nie tylko tym maleńkim, tym najmniejszym, ale wszystkim nam. Zdrowia, szczęścia, pomyślności. Wszystkiego, co najpiękniejsze, najmilsze na ten nadchodzący magiczny czas.
Zobaczcie, mam tutaj laski cukrowe. Za chwilę, dzieci, rozdamy dla was te laski i pojedziemy w zaprzęgu razem z naszym piernikiem.
Po występie Pałuckiego Chóru Dziecięcego grupa BiT zaprosiła dzieci do wspólnej zabawy. Dzieci bawiły się wspólnie z piernikiem i białym misiem.
Obracamy się i śpiewamy.
Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła. Ale zima z Mikołajem jest pachnącym ciepłym Hu, hu, ha, hu, hu, ha, nasza zima zła, ale zima z Mikołajem jest pachnącym ciepłym majem zawsze. Bądź wśród nas. Mikołaju, Mikołaju, Mikołaju nasz.
Atrakcje przygotowane przez Gminny Ośrodek Kultury oraz Gminę Wągrowiec z pewnością zachwyciły zarówno dzieci, jak i dorosłych.
Dzisiaj po raz czwarty odbywa się jarmark mikołajkowy w Łeknie. Wróciliśmy tutaj do miejsca, czyli na targowisko Mój Rynek, gdyż w zeszłym roku było to niemożliwe ze względu na rewitalizację rynku i tutaj starówki Łekna.
Centralnym punktem wydarzenia był oczywiście Święty Mikołaj, którego pojawienie się wzbudziło ogromne emocje wśród najmłodszych.
Mi to umie wchodzić, ale z bryczki tak średnio, ale da radę? O, pięknie. Witamy świętego Mikołaja. Ja chyba Mikołajowi oddaję głos. Grzeczna byłam, ale trochę się boję, więc oddaję Mikołajowi mikrofon.
Bardzo dziękuję. Mikołaja nie należy się bać. Wręcz przeciwnie. Przecież wszystkie dzieci lubią Mikołaja, prawda? No jak najbardziej. Witam was, drogie dzieci. Dzień dobry. Jak tutaj u was? Spotykamy się po roku. Zobaczcie, jak ten czas szybko minął. Rach, ciach, ciach i mamy już grudzień kolejny. Więc znowu przybyłem do was na wasze zaproszenie, za które bardzo, bardzo dziękuję. Moje elfy tutaj pomogą. Proszę, proszę.
W trakcie jarmarku swoje stoiska zaprezentowali lokalni wystawcy. Nie zabrakło pierników, świątecznych dekoracji oraz licznych lokalnych produktów, które cieszyły się dużym zainteresowaniem. Różnorodność oferty stanowiła dowód na bogactwo lokalnego rzemiosła i tradycji.
W ostatnią niedzielę na terenie targowiska w miejscowości Łekno odbył się wspaniały jarmark świąteczny, podczas którego można było skosztować wspaniałych i cudownych wypieków i przetworów wykonanych przez miejscowe koła gospodyń, rękodzielników, pszczelarzy.
Koło Gospodyń Wiejskich z Rygielska ofiarowało na jarmarku w Łeknie bardzo swoje wyroby, ciasteczka, pierniczki, swoje soki. Wszystkiego najlepszego na te święta. Zdrowych, wesołych.
Jarmark Mikołajkowy w Łeknie to nie tylko okazja do świątecznych zakupów, ale także moment spotkań, rozmów i wspólnego świętowania. Wydarzenie to stanowiło doskonały przykład, jak lokalna społeczność może razem tworzyć wyjątkowe momenty, celebrując tradycję i wspólnotę.